Witajcie, tym razem zapraszam do testu Oppo Reno cztery Pro pięć G po miesiącu użytkowania. Wykonanie okazało się tak samo znakomite jak w Reno trzy Pro. Obudowa stanowi połączenie szkła, a także aluminium na wysoki połysk. Bardzo mi się spodobało, że ten telefon jest smukły, to niespełna osiem milimetrów. Do tego ścięte krawędzie na górze i na dole to fajne rozwiązanie. Natomiast wygoda trzymania nie porywa. Obudowa na tyle co prawda została zagięta, z tym, że niewielka ramka boczna oraz śliskie matowe szkło powodują, że nie zawsze pewnie trzymamy tego smartfona. W temacie wyglądu uważam, że to świetnie zaprojektowany telefon. Zobaczymy na tyle matowe szkło z takim efektem mrozu, szronu, w dotyku matowe wykończenie na pewno będzie bardziej wyczuwalne niż w Reno trzy Pro i to mi się spodobało. Szczególnie w testowanym kolorze Reno cztery Pro zwraca na siebie uwagę. Gradientowy motyw na tyle składa się z barwy jasno-szarej, ona przechodzi w jasno-niebieski, a na środku zauważymy ciemniejszy niebieski. Kiedy obracamy telefonem, obudowa może się mienić z motywem metalizowanego lakieru. W kolorze czarnym niestety ten telefon nie wygląda aż tak powalająco. Wyspa z aparatami oczywiście wystaje, powoduje chybotanie się telefonu na stole, ale muszę powiedzieć o tym, że wygląd wysepki może się na pewno podobać. Obiektywy zostały osadzone na wystającym, połyskującym elemencie, jego boki są matowe, a dookoła wyspy nie gromadzą się mocno zabrudzenia albo drobiny kurzu. Choć w okolicy obiektywów takie zabrudzenia często już zobaczymy. Klawisze zostały całkiem dobrze spasowane, mają dobry skok, do tego fajnym akcentem jest zielony pasek na klawiszu zasilania. Co ważne, w zestawie dostajemy tutaj case'a. Wokół ekranu obramowanie okazało się takie samo jak w Reno trzy Pro. Kamerka do selfie została wkomponowana jako otwór w lewym górnym rogu. Na bokach prawym i lewym ekran jest zagięty. W Reno cztery Pro dostajemy ponownie podobny ekran jak w Reno trzy Pro. To urządzenie dysponuje AMOLEDem Full H D plus. Barwy są delikatnie podbite, ale oceniam to bardzo pozytywnie. Mamy znakomite kąty widzenia, całkiem dobra najwyższa jasność. W słońcu ten panel będzie na pewno czytelny. Szczegóły na dobrym poziomie, wszelkie teksty i ikony są zawsze doskonale widoczne. Do tego czernie, jak to w AMOLEDzie, są takie prawdziwe, pełne, a także nasycone. Całości dopełnia wyższe odświeżanie osiągające dziewięćdziesiąt herców, zatem animacje, przewijanie wyglądają znakomicie. Mamy rozbudowane ustawienie ekranu, znajdujemy tam redukowanie światła niebieskiego, ciemny motyw systemu. Możemy dopasować temperaturę barwową przy pomocy suwaka, dokonamy też zmiany rozmiaru tekstu.
Do tego skalowanie interfejsu, czy też nawigowanie po systemie gestami. Barwy mogą być żywe albo delikatne, możemy jeszcze zdefiniować, czy wyższe odświeżanie ma być cały czas aktywne. Telefon może sobie też sterować tym automatycznie, albo aktywujemy na stałe sześćdziesiąt herców. Występuje na pokładzie Always on Display. Na wygaszonym ekranie zobaczymy ważne informacje, przykładowo godzina, data naładowania baterii oraz nasze notyfikacje. Możemy też wybierać z wielu motywów tego ekranu, zatem każdy znajdzie coś dla siebie. Krawędzie ekranu mogą się podświetlać, kiedy dostaniemy nowe powiadomienie albo kiedy ktoś do nas dzwoni. Przechodzimy do tematu dźwięku. To urządzenie zaopatrzono w podwójne głośniki i tutaj moje wrażenia są dokładnie takie same jak w Reno trzy Pro. Gwarantowana dobra czystość na każdym poziomie głośności, do tego subtelna głębia, a także znakomita najwyższa głośność. Usłyszymy, że telefon gra bardzo głośno i wyraźnie. Zabrakło na pewno lepszego podbicia basów, natomiast poza tym głośniki bardzo mi się spodobały. Szczegółowy, czysty dźwięk uzyskamy, kiedy podłączymy słuchawki, tym razem z lepszym podbiciem basów. Na pokładzie nie ma złącza jack, za to mamy Dolby Atmos, zapewnia tryby dźwięku takie jak automatyczny, do filmów, muzyki albo grania. Wbudowana bateria to cztery tysiące miliamperogodzin, zatem nieco mniejsza niż w Reno trzy Pro, z tym, że raczej tego nie zauważymy, jeżeli chodzi o wyniki. W zestawie dostajemy ładowarkę SuperVOOC, osiąga sześćdziesiąt pięć watów, zatem możemy naprawdę szybko naładować to urządzenie. Czas ładowania do pełna wynosi około trzydzieści pięć do trzydziestu ośmiu minut. Co do wyników, spokojnie uzyskamy trzy i pół do sześciu i pół godziny pracy na ekranie. Telefon wytrzyma cały dzień bez potrzeby ładowania, ale podejrzewam, że przy bardzo intensywnym użytkowaniu może potrzebować doładowania w ciągu dnia. Testy wykonywałem oczywiście, kiedy aktywne było wyższe odświeżanie, zatem można uzyskać lepsze wyniki z pewnością. Co ważne, nie ma tutaj niestety ładowania indukcyjnego. Zabezpieczenia są takie same jak w Reno trzy Pro. W ekranie znajduje się skaner, jego działanie wypada znakomicie. Zawsze za pierwszym podejściem szybko i sprawnie przenosimy się do systemu. Zawsze celnie rozpoznaje naszego palca, do pracy tego elementu nie mogę mieć żadnych uwag. Jak zwykle bardzo mi się spodobało, że możemy wybrać animację skanera. Z pewnością każdy znajdzie coś dla siebie, dlatego że w systemie znajdujemy sporo efektów i te animacje wyglądają naprawdę świetnie. Samo rozpoznawanie twarzy bazuje na kamerce do selfie, ponownie działa to bardzo szybko nawet w ciemniejszym otoczeniu. Ta metoda może pracować na dwa sposoby, pozostaniemy na ekranie blokady albo przeniesiemy się od razu do systemu. Działanie systemu to wysoki poziom, wszelkie wykonywane operacje, zadania zawsze odbywają się szybko, nie ma szansy, abyśmy zobaczyli tutaj klatkowanie animacji. Cały system pracuje bardzo stabilnie, natomiast jestem zdania, że w gruncie rzeczy podobny Vivo X pięćdziesiąt jeden działa nieco szybciej, ale może być to kwestia systemowej nakładki. Nie zmienia to faktu, że to urządzenie jest naprawdę fajnie zoptymalizowane. Zagramy oczywiście w bardziej zaawansowane, rozbudowane gry, to nie stanowi żadnego problemu.
Co ważne, nie zauważyłem nagrzewania się obudowy, kiedy bardziej intensywnie korzystamy z Reno cztery Pro. Testowana konfiguracja ma dwanaście gigabajtów RAM, zatem możemy uruchomić wiele aplikacji w pamięci. Wbudowana pamięć na pliki to U F S dwa jeden, ale nie możemy tego rozbudować przy pomocy karty microSD. Całości dopełnia Snap siedemset sześćdziesiąt pięć G, do tego N F C, Dual SIM, Bluetooth pięć jeden z A P T X H D, a także pięć G. Systemowa nakładka Oppo na pewno jest rozbudowana, zapewnia wiele funkcji, wygląda też ciekawie i nawiązuje nieco do wyglądu czystego Androida. Co ważne, nie mamy wrażenia, że jest przeładowana. Wykonywane zdjęcia w ciągu dnia są dobre i zarazem adekwatne do poziomu cenowego tego urządzenia. Możemy liczyć na szczegółowe, bogate w detale fotografie, szczególnie kiedy wykonamy je w maksymalnym rozmiarze czterdzieści osiem megapikseli. Barwy okazały się delikatnie tylko podbite, mi się to osobiście spodobało, dlatego że cały czas pozostają one w miarę stonowane. Do tego całkiem dobra dynamika, z tym, że czasem zauważymy, że jasne obiekty, przykładowo niebo, mogą być przepalone. Sporym atutem na pewno jest automatyczny H D R, sprawia, że zdjęcia jakościowo są na wyższym poziomie, jeżeli chodzi o barwy, i polecam, aby zawsze był aktywny. Nowością jest laserowy autofokus i działa to rzeczywiście bardzo szybko. Mamy na pokładzie podwójny telezoom, w jasnym otoczeniu zapewnia całkiem dobre zdjęcia, z tym, że szczegóły nie są aż tak dobre jak w obiektywie bazowym. Bardzo mi się spodobało, że zdjęcia z każdego aparatu są do siebie podobne w aspekcie kolorów czy też temperatury barwowej. Możemy jeszcze wykonać zdjęcie w ramach pięciokrotnego powiększenia hybrydowego. Detale ponownie są na niższym poziomie. Jestem zdania, że w takim powiększeniu tylko w dzień uzyskamy zadowalające zdjęcie. Szeroki kąt zapewnia pole widzenia wynoszące sto dwadzieścia stopni, tym razem to obiektyw dwanaście megapikseli z autofokusem. To przekłada się na bardziej szczegółowe fotografie tego typu, kiedy porównamy to sobie do Reno trzy Pro. Możemy też robić fotografie w bliższym ujęciu dzięki obecności autofokusa. W nocy zdjęcia wykonywane aparatem bazowym są całkiem szczegółowe, z tym, że oczywiście zauważymy pewne szumy. Takie zdjęcia są dosyć jasne, ale nie ma efektu, że są zbyt jasne i to cieszy. Co ważne, dostajemy tryb nocny dla każdego obiektywu, a to wcale takie oczywiste nie jest. Podwójne powiększenie oznacza słabsze detale, a także łatwiejsze poruszenie zdjęcia, a pięciokrotny zoom zapewnia bardzo słabe fotografie nocą. Selfie okazały się szczegółowe, mają do tego naturalne stonowane barwy i na pewno mogą się podobać. Nagrywane filmy to dobry poziom, są zadowalająco szczegółowe, zauważymy delikatnie podbite barwy, do tego fajnie działająca cyfrowa stabilizacja. Nagrania w ramach podwójnego oraz pięciokrotnego powiększenia mają już niestety słabe detale. Natomiast fajne jest to, że w czasie nagrywania możemy decydować o tym, jakim obiektywem chcemy nagrywać, to spora zaleta. Filmy wykonywane obiektywem sto dwadzieścia stopni raczej nie są bardzo szczegółowe. Zauważymy szumy w ciemniejszym otoczeniu, ale są za to stabilne. Nowością jest jeszcze filmowanie nocne, czyli coś na wzór trybu nocnego znanego ze zdjęć. Przechodzimy do podsumowania. Na pewno Reno cztery Pro to fajne, warte polecenia urządzenie. Z nowości mamy tutaj dużo szybsze ładowanie, nieco lepszy wygląd wyspy na aparaty, małe zmiany w aparacie w postaci lepszego obiektywu o większym polu widzenia.
Szkoda tylko, że Oppo tak szybko wypuszcza kolejne generacje, nie wiem, czy to jest dobre podejście, aby co parę miesięcy pokazywać nowy model, gdzie zmian zbyt dużo nie ma. Testując to urządzenie, miałem takie wrażenie, że używam w gruncie rzeczy Reno trzy Pro. Dzięki za obejrzenie, czekam oczywiście na wasze komentarze, zachęcam do polajkowania tego filmu, jeżeli wam się podobało, a tymczasem do zobaczenia.